Cześć, dzień dobry wszystkim. Nazywam się Filip Heliarz, jestem miłośnikiem wrocławskiej architektury i prywatnie na co dzień pracuję w renowacji zabytków i jestem dzisiaj z panią Martą Dardzińską, która pracuje w Muzeum Pana Tadeusza, gdzie siedziba tego muzeum mieści się w kamienicy Pod Złotym Słońcem. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Skąd nazwa Kamienica Pod Złotym Słońcem?
Nazwa kamienicy Pod Złotym Słońcem funkcjonuje od wieku siedemnastego i jest nawiązaniem do postaci cesarza Leopolda Habsburga. To były czasy, kiedy monarchów utożsamiano właśnie ze słońcem. Pamiętajmy, że to były czasy monarchii absolutnych. Wobec czego patrycjusze wrocławscy, właściciele kamienicy Pod Złotym Słońcem, chcąc uhonorować swojego monarchę, nazwali swój pałac miejski, swoją rezydencję w nawiązaniu właśnie do cesarza.
Okej, to akurat jest bardzo ciekawa historia. A nawiązując do tej historii kamienicy, to jak niektórzy mogą wiedzieć, może nie wszyscy, mamy zachowane tutaj przepiękne wnętrza, tak? Każda sala przedstawia co innego, przedstawia różne piękne polichromie zachowane, co jest akurat, jak już wcześniej jeszcze przed rozmową rozmawialiśmy o tym, że większość kamienic, nie wszystkie, ale bardzo dużo kamienic w Starym Mieście jednak nie miało tyle szczęścia i zostały odbudowane w sposób taki, że fasady są nawiązujące do starych projektów, ale wnętrza już zazwyczaj są zrobione współcześnie, jak nasze piękne bloki z lat sześćdziesiątych. A ta kamienica, z tego co wiemy, miała dużo szczęścia i przetrwało bardzo dużo tutaj wystroju. Możesz tam coś nawiązać o tych pięknych wnętrzach?
Tak, to prawda, ponieważ ta pierzeja, w której znajduje się kamienica Pod Złotym Słońcem, bardzo niewiele ucierpiała, o ile w ogóle w czasie Festung Breslau w roku czterdziestym piątym. Natomiast pozostałe pierzeje wokół rynku już nie miały tyle szczęścia i tam mamy do czynienia z odbudową fasadową, czyli elewacje frontowe budynków są piękne, historyczne, natomiast wnętrza są budowane już w technologii współczesnej lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Natomiast nasza kamienica, kamienica Pod Złotym Słońcem, uchowała się, dlatego też y, znaczna część tkanki zabytkowej została tutaj y, zachowana i po remoncie jest y, eksponowana y, i widoczna gołym okiem, dlatego zwiedzający nasze muzeum mogą y, zobaczyć z łatwością relikty gotyckie, renesansowe, elementy barokowe, klasycystyczne, jakie tutaj się znajdują.
Bo co jest ciekawe w tej kamienicy, ona jakby cały czas żyje swoim życiem. Funkcjonowała od starych czasów, czyli miała, były te przebudowy i to wszystko jakby złączyło się w to, że ten budynek wygląda tak, jak wygląda dzisiaj i możemy to o, oglądać do jakby dnia dzisiejszego, tak? Całą tą przebudowę, więc mamy jakieś relikty polichromii, które są z różnych okresów.
Tak, kamienica nigdy nie wyglądała tak, jak wygląda współcześnie.
ponieważ ona na przestrzeni stuleci była na bieżąco modernizowana zgodnie z obowiązującymi wówczas modami, czy też zgodnie z potrzebą ówczesnych mieszkańców. Natomiast my dzisiaj eksponujemy wszystko to, co zabytkowe z przestrzeni tych kilkuset lat, w zasadzie nawet więcej, prawie tysiąca lat. Bo pierwociny tej kamienicy sięgają okresu lokacji miasta na prawie niemieckim w wieku trzynastym po najeździe tatarskim, więc jest to mniej więcej, to są lata czterdzieste trzynastego wieku, więc powiedzmy plus minus połowa wieku trzynastego. I, i właśnie metryka tej kamienicy to wiek trzynasty. Natomiast my tutaj w tej przestrzeni widzimy ślady tych wszystkich przybudów, modernizacji, sposobów zdobienia tej przestrzeni i to wszystko jest pięknie wyeksponowane, dlatego zwiedzający widzą zarówno renesansowe polichromie, renesansowe stropy, barokowe malowidła, stiuki, ale też gotyckie ostrołuki, gotyckie cegły gdzieś tam w przyziemiu i to wszystko jest dostępne naprawdę gołym okiem. Nie trzeba tego nawet za bardzo szukać.
Czyli tak naprawdę w Muzeum Pana Tadeusza oprócz pięknej i ciekawej kolekcji możemy jeszcze zwiedzać i podziwiać architekturę, która jest związana z tą kamienicą i to w bardzo fajny sposób i fajnie widoczny. I co było jeszcze dla mnie ciekawym pytaniem, to to, że te kamienice, one były, miały przebicia, prawda? To przez ściany, one się łączyły, one były tak, że po jakimś czasie te budynki zaczęły stanowić jakby jedną funkcję. To nie było tak, że jedna kamienica była oddzielnie, tylko one się przebijały, jak tam przyjeżdżały ważne persony, prawda?
Teraz poruszyłeś temat tak zwaną rzekę, <laughs> więc ja postaram się w skrócie, nawiązując jeszcze do poprzedniego wątku, to faktycznie w kamienicy pod Złotym Słońcem zwiedzanie może odbywać się dwutorowo, bo możemy zwiedzać zarówno Muzeum Pana Tadeusza, czyli część szlachecko-rękopisowo, mickiewiczowską, romantyczną, jeżeli chodzi o tą część w Kamienicy pod Złotym Słońcem, bo mamy jeszcze inne ekspozycje związane z innymi okresami historycznymi.
Było. <laughs> Dobra. Mhm.
Natomiast ja odpowiadam za tą część, którą teraz opisałam.
Mhm.
Ale osoby zainteresowane historią miasta oraz architekturą Starego Miasta we Wrocławiu mogą również przyjść tutaj na swoje własne zwiedzanie kamienicy. I tutaj też naprawdę jest co oglądać.
Dokładnie.
Ale zadałeś pytanie właśnie o um, przebicia w ścianach i jedno takie jest widoczne. W sali poświęconej Mickiewiczowi można zobaczyć taką dziurę w ścianie, mówiąc kolokwialnie zaklajstrowaną. I ten klajster bardzo dobrze widać gołym okiem. I to te dziury powstały w czasach, kiedy kamienica była tymczasową rezydencją monarszą, czyli królowie czescy z rodzinami oraz cesarze habsburscy, Habsburgowie przyjeżdżali tutaj do Wrocławia odebrać hołd od mieszczan wrocławskich. Ale że zamek książęcy, później królewski, znajdujący się nad Odrą, był w bardzo złym stanie już wtedy, W sumie zawsze była to rezydencja mało atrakcyjna. Od czasów wygaśnięcia dynastii piastowskiej, tutaj panującej we Wrocławiu, zamek ten był właściwie porzucony i nieużytkowany i on popadał w coraz większą ruinę. Dlatego też, kiedy goszczono we Wrocławiu znamienitych gości, lokowano ich w rezydencjach patrycjuszowskich, tutaj przy rynku w mieście.
W jednym z najważniejszych miejsc.
Dokładnie, a że kamienica pod Złotym Słońcem należała do najbogatszych, najpiękniejszych, najbardziej nowoczesnych, a tym samym najbardziej komfortowych w tamtych czasach, no to właśnie tutaj ci monarchowie rezydowali. Ale wielki król potrzebuje dużo przestrzeni, dlatego taka jedna kamienica mu absolutnie nie starczała.
Mm, oczywiście, że tak. <laughs>
I dlatego właśnie monarcha rezydował w Złotym Słońcu, a jego rodzina w Błękitnym Słońcu tuż obok, natomiast w Siedmiu Elektorach jego dwór wraz ze służbą. Dlatego, żeby ułatwić sobie komunikację między budynkami, przebijano ściany i je tymczasowo właśnie zamurowywano cegłami bez zaprawy. I właśnie ta taka zamalowana dziura, ślad po tej dziurze jest dziś możliwy do zobaczenia w salach muzealnych.
Okej. No i to jest dla mnie bardzo ciekawe, bo pokazuje faktycznie, jak te budynki żyły swoim życiem wtedy. Jak one jakby w tych czasach przebicie byłoby dosyć absurdalne i zaraz nierealne według mnie. A wtedy oni jednak podchodzili do tego, tego budynku w sposób taki, że on cały czas funkcjonował, żył i zmieniał się do potrzeby, której właśnie...
No, wtedy to nie był zabytek.
No tak, dokładnie. Zacznijmy od tego, że e, chociaż biorąc pod uwagę fakt, wydaje mi się, że w dziewiętnastym wieku już ta pierzeja była bardzo ważna. Jeżeli w dziewiętnastym, dwudziestym wieku już wtedy w jeszcze w Breslau.
Tak, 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 przy czym no, te przebicie pochodzą z wcześniejszych epok, piętnasty, szesnasty, siedemnasty wiek.
No, z wcześniejszych, tak. To wtedy to nie był zabytek, więc... Czyli oni wtedy po prostu podchodzili.
Tak, wtedy jeszcze w ogóle pojęcie zabytku nie, nie, nie funkcjonowało.
<laughs> Bo przecież te kamienice były bardzo rozbudowane, tak? One cały czas się...
Tak, one były w ciągłym użytku, dokładnie. One cały czas podlegały transformacji.
Ale już w tym dwudziestowiecznym Breslau te, te, te kamienice były jednymi z najważniejszych. Nawet chyba są zaznaczone na jednej z map, z tego co pamiętam, widziałem, że jako obiekt bardzo ważne, jeżeli chodzi o cenną, cenność historyczną. No i w sumie jeszcze rozmawiając już o nie tylko o tej kamienicy, ale o całej tej pierzei, to jest pierzeja siedmiu elektorów, to w ogóle mamy trochę szczęście ogromne, że ona się zachowała, bo to, tak jak już wspomnieliśmy, to była jedna z ważniejszych pierzei w całym rynku, bo jak widzimy w innych tych pierzejach, czy północna, południowa, czy wschodnia, dobrze, <laughs> to e, tamte pierzeje były rozbudowywane cały czas. Nawet w dziewiętnastym czy dwudziestym wieku wyburzano te kamienice starsze i budowano nowe, tak jak dom handlowy Braci Barasz, czyli Feniks obecny, e, czy e, wszystkie te secesyjne gmachy, które powstawały, kamienica pod Złotą Koroną, no to ta pierzeja z tą kamienicą, która mieści się Muzeum Pana Tadeusza, no nienaruszonym i zachowana w tym właśnie całym historycznym klimacie, co jest dla mnie dosyć, dla fana architektury i historii tego miasta niesamowitą sprawą, tym bardziej, że no dzięki temu możemy zobaczyć, ja kocham secesję, kocham te style nowe, te późniejsze dziewiętnasto-dwudziestowieczne i ten wystrój, który tam był, ale dzięki temu, że cała ta pierzeja siedmiu elektorów się zachowała, I ona jest dosyć starą, jak na te czasy nasze obecne, to możemy podziwiać tak czasy od bardzo starych do tych współczesnych i ten wystrój różni się od tych dziewiętnasto- czy dwudziestowiecznych kamienic i możemy właśnie widzieć te przepiękne plafony.
Mhm. Mhm. Od wieku dziewiętnastego była w stanie nienaruszonym.
Właśnie, może też o tym plafonie porozmawiamy. Co on przedstawia, ten plafon?
Ja powiem, kogo przedstawia plafon w naszym salonie, w naszym barokowym salonie romantycznym, ale dopiero czternastego września.
Właśnie w salonie. A, dobra, no to wszyscy...
Nie zdradzę, kto jest namalowany na naszym sklepieniu, aczkolwiek plafon jest piękny.
To zapraszamy czternastego września, bo to będzie
Przedstawia piękną kobietę w przepięknym otoczeniu, rajskich ptaków, niebiańskich stworzeń, przepięknej roślinności, więc plafon jest przepiękny, a ten, kto jest ciekawy,
czternastego września.
kto się na nim znajduje tak imiennie, personalnie, no to dowie się, jak przyjdzie na nasze oprowadzanie w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa o dwunastej czternastego września.
<laughs> Bo zapewniam, widziałem go przepięknie odrestaurowany, sztukaterie są na tip-top zrobione. Ale oprócz tego plafonu mamy kolejne sale, jak się przejdzie dalej, tak? Z pięknymi stropami, malowanymi e, malarstwem na drewnie, które jest przepiękne, naprawdę. I to widać już, że to już jest wiekowe malarstwo, naprawdę. Widać te... No bo jest jedno takie bardzo ciekawe, <laughs> jak można to nazwać, malarstwo na drewnie z różnymi scenkami. Możesz tam mniej więcej coś o tym powiedzieć, za, <laughs> za, zachęcić ludzi <laughs> na tą wizytę czternastego września, żeby mniej więcej wiedzieli, czego się mogą spodziewać.
Tak, oczywiście. My tutaj tych renesansowych stropów z polichromiami mamy całkiem sporo. To nie jest jedna sala, tylko przynajmniej dwie i trochę na korytarzu nawet, przy klatce schodowej wiodącej na pierwsze piętro. Więc to są polichromie z przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Moim zdaniem, tak na, na moje oko, są to polichromie, które, które możemy określić mianem sztuki sowizdrzalskiej i to też się pojawia w opracowaniach, więc to nie tylko moja opinia jako historyka sztuki. W każdym razie to, co jest w, w, w tych malowidłach najciekawsze, to to, że mamy tam różnego rodzaju scenki obyczajowe. Scenki obyczajowe, które dość niewybrednym językiem sztuk plastycznych, już się śmiejesz, bo wiesz, co tam jest.
Mhm.
Mamy tam scenki dotyczące różnych kwestii społecznych ówczesnych, w tym również sceny, sceny łóżkowe. Tak zastanawiałam się, w jaki sposób mogę to ująć, żeby było kulturalnie, a jednocześnie mało eufemistycznie i jednoznacznie.
Dosyć kulturalne, tak.
Więc mamy różnego rodzaju scenki obyczajowe, dużo symboliki takiej właśnie nawiązującej do nieobyczajnych scen. Więc trochę pikanterii się zachowało w tej przestrzeni, bo tak jak mówiłam, tutaj mieszkali ludzie, zwykli ludzie, owszem, bogaci, <laughs> ale wciąż zwykli ludzie i W tej przestrzeni właśnie toczyło się życie codzienne i elementy wyposażenia wnętrz, elementy zdobienia tych wnętrz były bardzo aktualne dla, dla tamtych czasów, dla tamtych ludzi. Dlatego też dużo jest tutaj scen właśnie zaczerpniętych z ówczesnej obyczajowości. I to wszystko, tak, dokładnie, dokładnie.
Która miała miejsce na co dzień, nie? <laughs>
Więc tutaj możemy na tych stropach zaobserwować, jak ci ludzie żyli, co ich śmieszyło, co ich martwiło, na czym skupiali swoją uwagę. I oczywiście cały program ikonograficzny na tych stropach jest bardzo rozbudowany i bardzo bogaty i wymaga tak na dobrą sprawę osobnego omówienia.
Mhm. No właśnie, tak. To jest coś, oprócz tego, że mamy te piękne kolekcje tutaj, to <clears throat> całe te stropy i całe to, całe to wnętrze jest tak bogate w historię, że po prostu można po prostu pół dnia tu spędzić.
Więc tutaj tak, dokładnie. Tak. Na tych polichromiach każdy, a więcej nawet, <laughs> ja to spędzam już dziewiąty rok.
No, <laughs> no widzicie, dziewięć lat.
<laughs> Więc tak, tak, dziewięć, dobrze mówię? No, w każdym razie długo, już sama straciłam rachubę.
Długo.
Niemniej właśnie tutaj na tych polichromiach każdy kwiatuszek, każdy strączek fasolki, każda kropeczka, kreseczka coś oznacza. Wszystko ma tutaj swoje własne przesłanie. I chciałabym to oczywiście jak najszerzej omówić z naszymi zwiedzającymi, pokazać palcem dokładnie każdą postać i wyjaśnić, co ona dokładnie robi i jakie to ma odniesienie do tej szesnasto-siedemnastowiecznej kultury mieszczańskiej tu we Wrocławiu.
I pokazać wszystkim, nie? Więc jeżeli chodzi o całą tę kamienicę i Muzeum Pana Tadeusza, to naprawdę oprócz całej tej kolekcji, która jest zachowana, to naprawdę całe wnętrze i architektura jest kolejną kolekcją, którą warto tutaj zobaczyć.
Tak, tak.
Ja bym się jeszcze spytać, tam gdzie są te właśnie scenki obyczajowe i, nie, i niektóre pikantne, nie, no tak, dokładnie.
Nieobyczajne. <laughs>
Czy wiadomo może, co się znajdowało w tym pomieszczeniu? Jest tu gdzieś opisane? Jakaś tam? Do czego ono służyło w tamtych czasach? Czy to była jakaś jadalnia? Czy to był jakiś pokój zabaw? Pokój gościnny? <laughs> Nie wiem, może jest to gdzieś opisane?
Te sceny, o których mówimy, znajdują się na tylnym trakcie kamienicy pod Złotym Słońcem, więc te sale najbardziej reprezentacyjne znajdowały się od frontu. To są z kolei um, ściany, przepraszam, stropy w salach tych tylnych, czyli bardziej użytkowych. Więc my niestety nie znamy przeznaczenia każdej z sal, w których obecnie funkcjonuje muzeum w dawnych czasach. Możemy tylko przypuszczać, które z sal były, które z pomieszczeń były bardziej oficjalnymi, które były mniej oficjalnymi, tylko właśnie użytkowymi. Więc zakładam, że w tej przestrzeni właśnie, o której mówimy, były to pokoje mniej reprezentacyjne.
No, można byłoby się domyślić, patrząc na rangę jednak malarstwa, znaczy malarstwa, no plafon jednak robi i cały ten salon.
Dokładnie. On jest późniejszy.
Tak.
Salon ten najbardziej reprezentacyjny jest właśnie główną salą na piano nobile, czyli właśnie na tej drugiej kondygnacji naziemnej, czyli na pierwszym piętrze, na wysokim pierwszym piętrze.
<clears throat> Jest od frontu, nie? Od rynku. Mhm.
I tamta sala jest właśnie najbardziej reprezentacyjna, bo te sale zawsze były najbardziej reprezentacyjne, więc salon jest umiejscowiony tam, gdzie te komnaty właśnie najbogatsze zawsze się znajdowały.
Tak.
W każdym razie warto jeszcze wspomnieć, że te polichromie zachowały się dlatego, że szybko wyszły z mody i je zakryto.
Mhm. Mhm.
I dopiero w dwudziestym wieku, po wojnie, kiedy dokonano remontu tej kamienicy, to te polichromie zostały na nowo odkryte.
Trochę, trochę jak w czasach współczesnych, ale z trochę młodszymi kamienicami, dziewiętnasto- czy dwudziestowiecznymi. Po wojnie wyszły z mody malarstwo, zamalowano z różnych względów, a dzisiaj się je odkrywa. Więc jednak te zamalowywane rzeczy piękne nas uratowały, jeżeli chodzi o fanów malarstwa, bo można je odkryć i oglądać do dnia dzisiejszego. Tak jak właśnie w przypadku tutaj.
Dokładnie.
Zmieniały się mody, ale dzięki temu właśnie możemy je oglądać.
Tak, coś miało zostać unicestwione, zostało to zrobione bardzo prowizorycznie mhm. i dzięki temu się zachowało dla kolejnych pokoleń.
Im więcej prowizorki, czasami tym lepiej.
No jak widać, <laughs> to zaskakujące, ale tak, można tak to ująć.
No dobra, to mam jeszcze pytanie, czy w tej kamienicy mieszkał ktoś znany, oprócz tego, że wiemy, że dużo znanych osób mieszkało, ale podobno mieszkały tutaj dzieci Władysława Jagiellończyka, syna polskiego króla Kazimierza, wnuka Władysława Jagiełły. Czy to jest prawda?
Tak, oczywiście, jest to prawda, są na to przekazy źródłowe i tak na dobrą sprawę Władysław drugi Jagiellończyk z rodziną to nie była jedyna znana osoba, koronowana głowa, która postawiła swoją nogę w kamienicy pod Złotym Słońcem, bo tych ludzi było dużo więcej. Pierwsi notowani monarchowie według tego, co się zachowało do naszych czasów, pojawili się tutaj w wieku piętnastym i przez kolejne dwieście lat, od lat dwudziestych wieku piętnastego aż do lat czterdziestych wieku siedemnastego, gościło tutaj kilkunastu przynajmniej monarchów lub też późniejszych monarchów, którzy przybyli tutaj jeszcze przed swoją koronacją.
Możemy powiedzieć w sumie, że ta kamienica jest bardzo, ale to bardzo królewska.
Jest królewska i to widać już od pierwszego momentu, jak tylko się stanie przed muzeum, jak się stanie przed Muzeum Pana Tadeusza, czyli przed kamienicą pod Złotym Słońcem i się spojrzy w górę, to się zobaczy iście pałacową fasadę późnobarokową, która jest jednym z doskonalszych przykładów właśnie architektury barokowej na rynku wrocławskim, jeżeli nie w całym mieście.
<laughs> Przed nią, prawda? No. Mhm. Tej kamienicy jest bardzo dużo do zobaczenia. Ja was bardzo serdecznie zapraszam czternastego września po więcej historii.
Tak, tak, oczywiście. W ramach Europejskich Dni Dziedzictwa chcemy właściwie zainaugurować zwiedzanie naszej kamienicy, bo to docelowo chcielibyśmy gościć zarówno wrocławian, jak i turystów w naszym gmachu, po to, żeby im pokazywać piękno tej kamienicy, nie samej ekspozycji, ale właśnie historycznej kamienicy pod Złotym Słońcem.
I dla mnie to jest świetny pomysł, bo połączenie właśnie całej tej kolekcji z jednak historią tej kamienicy i architekturą to jest coś niesamowitego i myślę, że to naprawdę będzie Będzie rewelacja, jeżeli będzie to można tak właśnie pokazywać w taki sposób.
Mam taką nadzieję, tak, że dziedzictwo polskiej kultury sarmackiej, szlacheckiej, romantyzmu polskiego, wspaniały rękopis pana Tadeusza, że to wszystko ma tutaj godną siebie oprawę w Królewskiej Kamienicy pod Złotym Słońcem.
Oj tak. I że będzie można się właśnie teraz o niej więcej jeszcze dowiedzieć, o tej kamienicy.
Tak, do czego serdecznie zapraszamy.
Dzięki śliczne za rozmowę dzisiaj.
Dziękuję.